Dzień dobry kochane, tutaj Dorota Ożóg. Zapraszam na naszą kawę z Bogiem, poranne, króciutkie spotkanie. Mam nadzieję, że motywacyjne i też takie inspirujące, racyjne, e, takie wiecie, wiecie jakie, nie? Że mamy się pobudzić, wesprzeć, wzmocnić. Em, czytamy sobie Pismo Święte, fragmenty, więc już za chwileczkę otworzę fragment Pisma Świętego. Losowo ja się nie przygotowuję do naszych spotkań, ale właśnie to jest fajne, że nigdy nie wiemy, co nam wybrzmi, nigdy nie wiemy, co będzie na tym spotkaniu, zawsze jest to niespodzianką. Tylko zaproszę, bo jeśli któraś z Was ma chęć, to na w w w kropka dorota ozog kropka p l są moje książki, jakby to było gdyby, w postaci P D F do pobrania, Kawa z Bogiem, drukowana i dziennik trzysta sześćdziesiąt pięć dni budowania siebie. A już za chwileczkę, za momencik będzie nieustanna kawa z Bogiem, czwarta pozycja. No, myślę, że, <laughs> że dla wielu kobiet będzie, no, będzie taką wartością naprawdę. A czytamy sobie teraz. O, Marysia, cześć kochana. <coughs> Otwieramy. List do Efezjan. Popatrzcie. cztery. I tu werset dwadzieścia dwa chyba. Zaczynamy od tego. Orientacyjnie podaję, bo też nie wiem, e, zawsze jakoś tak warto jest chyba, żeby w jakimś takim nie było bardzo <laughs> wyrwane z kontekstu. E, To zatem mówię i zaklinam się na Pana, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem, umysłem pogrążeni w mroku, obcy dla życia Bożego, na skutek tkwiącej w nich niewiedzy, na skutek zatwardziałości serca. Oni to, doprowadziwszy siebie do nieczułości sumienia, oddali się rozpuście, popełniając zachłannie wszelkiego rodzaju grzechy nieczyste. Wy zaś nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście przecież o Nim i zostaliście pouczeni w Nim zgodnie z prawdą, jaka jest w Jezusie, że co się tyczy przedniego spos- poprzedniego sposobu życia, że co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec się w człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości.
Boże, jaki piękny fragment. Trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec się w człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Słuchajcie, e, jakie te zwodnicze żądze, nie? Czasami, jakich zwodniczych żądzy czasami człowiek doświadcza. Nam się to po pierwsze zawsze kojarzy z e, jakimś rozpustą, nie wiem, pijaństwem e, i tak dalej. A te, te zwodnicze żądze to mogą mieć naprawdę różną postać, jak sobie tak pomyśleć. I że na przykład może to być, e, nie wiem, e, może tobą rządzić, bo żądza przecież rządzi człowiekiem, nie? E, żądza rządzi człowiekiem i może tobą, nami rządzić, nie wiem, e, jakieś e, na przykład chęć do ciągłego krytykowania, nie? Nie zdajemy sobie często sprawy. Boże, znam mnóstwo ludzi i, i to, to nie jest tak, że mówię to, bo tam oceniam, że i tak dalej, tylko że nie zdajemy sobie sprawy. Często, jak często spowiadamy się z grzechów takich, um, um, takich, no nie wiem, gdzie tam są nasze utarte schematy, co jest grzechem, a nie bierzemy pod uwagę nawet tego, że grz- uprawiamy grzech na przykład samoodrzucenia albo grzech krytykowania siebie i innych, nie? Grzech e, właśnie, że, że to jest taka nasza żądza, bo mamy to tak bardzo nawykowe, nie? E, nie wiem, moim wielkim odkryciem w życiu było to, że mm, myśli, zachowania, myśli, emocje i zachowania i słowa, myśli, emocje, słowa i zachowania, o tak powinnam wymienić, są naszymi nawykami. I bardzo często te nasze nawyki rządzą nami. To są nasze żądze. Rządzą nami nasze nawyki. Nawyk krytykowania siebie albo innych. Na, nawyk sabotowania siebie, nie? Że znowu, znowu jestem beznadziejna, znowu się źle zachowałam, znowu, znowu mi nie wyszło, znowu się okazało, że do niczego się nada, na, nie nadaje, nie? Albo krytykowania innych, nie? A znowu mi to zrobił, znowu to powiedział, a jego wina, a znowu nie umył naczyń, a <laughs> nie? To są takie żądze, z których często sobie nie zdajemy sprawy, że ee, no, że powinniśmy się właśnie z tego spowiadać, nie? Matko, to jest niesamowite. E, I przyoblec, poczekajcie, odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec się w człowieka nowego. Co znaczy przyoblec się w człowieka nowego, nie? No oczywiście znaczyć może wiele, ale tak na pierwszy rzut ja mi co przychodzi, że to jest po prostu podjęcie decyzji, tak, to podejmuję decyzję i wiadomo, chociaż moje nawyki będą jeszcze chciały mną rządzić, bo to się dzieje automatycznie, ale ja już podjęłam decyzję, czyli już wchodzę w e, taki, mm, e, wchodzę już w rolę obserwowania siebie, bym się przyłapywała na tym, że jeszcze chcę ten nawyk mną rządzić, tak?
E, że jeszcze go, jeszcze się on pcha gdzieś na pierwszy plan mojej świadomości, moich zachowań, nie? Jeszcze się automatycznie podsuwa. E, ale jak już jestem w tej decyzji, to już przyoblekłam się w człowieka nowego, już jestem, już się obserwuję, e, żeby to mm, z tym pracować, nie? Że już tego wiem, że tego nie chcę, że już chcę być kimś innym, już chcę mieć inne, nowe nawyki. E, nawyki mają to do siebie, tak jak przekonania, że mm, żeby ustąpił stary, to trzeba wjechać nowym, tak jak na parkingu samochodowym, nie? <laughs> Żeby wjechać nowym samochodem, musimy wyjechać starym. Czyli żeby, żebyś wprowadziła nowy, służący Tobie nawyk, to dobrze jest po prostu zrobić mu miejsce i usunąć stary nawyk. No, no, żeby to tak zobrazować, to nie wiem, na przykład poranne rytuały, nie? Mamy, wszyscy mamy jakieś poranne rytuały i według nawyków tych rytuałów rozpoczynamy dzień, nie? Może do tej pory było dla Ciebie nawykiem e, iść, zrobić sobie kawę, nie? Ale już wiesz, że ten nawyk Ci nie służy, bo kawa na czczo nie służy, nie? Że najpierw może powinnaś napić się szklankę wody, nie? No to co? <laughs> Żeby wprowadzić nowy nawyk, no to trzeba nie robić tej kawy rano, nie? Tylko przed nią e, wprowadzić nawyk szklanki wody. Jeśli jest to dla Ciebie utrudnieniem, możesz sobie postawić szklankę wody przy łóżku, żeby była pod ręką, nie? <laughs> Więc e, to takie dla zobrazowania, bo oczywiście najlepiej nam się rozumie na rzeczach, które widzimy mm, e, i doświadczamy, niż które są gdzieś tam w naszej, mm, w świecie niewidzialnym. I przyoblec się w człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga, w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. I to jest coś cudownego, ponieważ moim wielkim olśnieniem było, i może to są dla Was rzeczy banalne, ale myślę, że dla wielu może być też olśnieniem. E, od, moje odkrycie polegało na tym, że e, wszystko, co sobie myślę, to jak, wszystko, jakie ma, wszystkie przekonania, jakie mam na temat siebie, innych, świata, życia, nawet Pana Boga, e, wszystkie, które są niezgodne z tym, co jest w Piśmie Świętym, są nieprawdziwe. Czyli wszystko, co o sobie myślę, ale nie mówię o takiej próżności, o tym, że Jezus, to ja jestem najpiękniejsza, najlepsza, najmądrzejsza na świecie. To nie w ogóle nie o to chodzi. Ale wszystko, co o sobie myślę, co odbiega od przesłania, że jestem stworzona na obraz i podobieństwo Pana Boga, jest nieprawdą. Czujecie, jaka jest moc tej świadomości? Wszystko, co odbiega od tego przesłania, jest nieprawdą. Od razu jest to, o, można się od razu uleczyć z wszystkich hamujących przekonań niebudujących. No bo jeśli myślisz sobie, o jejku, jestem brzydka, mm, inne kobiety to są ładne, mają urodę, a ja jestem brzydka, e, to masz odpowiedź od razu. Jest to niezgodne z tym, co Pan Bóg o tobie w Piśmie Świętym mówi. Więc stworzyłaś sobie sama to przekonanie i ono nie jest zgodne z tym. Nie? No bo to samo, to, to by znaczyło, że Pan Bóg jest brzydki. Proste. A może myślisz sobie, że mm, masz, masz mnóstwo ograniczeń i nic nie możesz w swoim życiu. No to jeśli jesteś stworzona, bo nigdzie w Piśmie Świętym nie pisze, że stworzył Pan Bóg człowieka i ten człowiek okazał się niewypałem, że nic nie może, do niczego się nie nadaje, nie? Jesteś stworzona na obraz Boga, na Jego podobieństwo, w sprawiedliwości i prawdziwej świętości, a Pan Bóg jest nieograniczony, wszechmocny, wszechmogący. To znaczy, że jeśli ja myślę, że nic nie mogę, to jest to nieprawda. Jakie to proste. Jasne, że mamy nasze ludzkie pewne ograniczenia, tak? Ale to nie są ograniczenia w kategoriach naszej mocy. To są, e, wiecie, no, ograniczenia świata fizycznego trochę, ale pamiętajmy, że w świecie fizycznym jest cały świat niefizyczny, niewidzialny, który działa dla nas, nie? W ogóle, jak sobie czasem pomyślimy, jakie, jakie są rekordy w księgach Guinnessa, czy w ogóle jakie cuda na ziemi, to możemy właśnie wtedy uzmysłowić sobie, że tych ograniczeń to naprawdę nie ma, tylko człowiek w nie uwierzył. Więc e, wszystko, co myślisz o sobie, co jest e, takie mniej budujące niż to przesłanie, jest nieprawdą. Jest nieprawdą. Dlatego jest warto czytać Pismo Święte, bo tutaj ta prawda o tobie cię wyzwoli z nieprawdy o tobie, nie? O mnie, o nas wszystkich, bo wszystkie jesteśmy w tym procesie. Dla mnie to jest Najbardziej wyzwalająca e, książka, jeśli mogę tak określić. E, lubię polecać różne książki. Mm, mnóstwo jest niesamowitych książek, wyzwalających i ukierunkowujących bardzo. Mm, ale mm, jak nie czytasz Pisma Świętego, to nie czytasz najważniejszej. E, dobra, no to co dziewczyny chcecie do tego dodać? Może tu jakieś brednie opowiadam. To jest mój punkt widzenia, to jest to, co mi to daje, co ja w tym widzę. Oczywiście każdy może widzieć inaczej i to jest cudowne. <laughs> E, więc co ty widzisz inaczej, jak ty to widzisz, to, to podziel się w komentarzu. Nie wiem, czy piszecie, dziewczyny? Pozdrawiam też tych, które będziecie oglądać powtórkę, bo wiem, że są takie, więc serdeczności dla Was. Um, I dziękuję za każdy komentarz, który się pojawi. Uciekam, dziewczyny, do swoich obowiązków. Każdy ma swoje, Wy też na pewno. Nasze spotkania mają na celu takie właśnie krótką inspirację, pobudzenie się. O, Marysia jedzie autem, to absolutnie, absolutnie nie pisz. <laughs> Cudowności dziewczyny, dziękuję, że jesteście i, i cieszę się, że razem gdzieś tam karmimy się tym słowem i się wzmacniamy każdego dnia. Dobrego dnia, pa.